Jeśli pod tym filmem będzie piętnaście łapek, to kolejny taki opening star dropów. A my już przechodzimy do odcinka. Siema, z tej strony Niko Games. Dzisiaj otworzymy sobie sześć star dropów. No dropik będzie na pewno jakiś fajny. No może coś wypadnie. No nie wiem do końca co, ale no kilka star dropów tu mam przygotowanych. Bo, ak- bo nie było aktualizacji, ale jest nowy karnet. No i to jest najlepsze, tu są star dropy w tym karnecie, mówiłem. Mówiłem, jak był poprzedni jeszcze s, s, poprzedni karnet, czy by fajnie było, jak były star dropy. No i są. No i sobie dobiłem misję dzisiaj. W kilka, w godzinę sobie zrobiłem, w godzinę, w pół godziny sobie zrobiłem wszystkie zadania. No to sobie otworzymy, ale zanim to dostaw suba, lajka, bo na trzysta subskrypcji robię wielki specjal i na dziesięć, jak tu będzie, dobra, piętnaście łapek w górę, to robimy taki kolejny film. Dobra, no to otwieramy, no to pierwszy. No pierwszy tu klasycznie musi coś paść. No nie, bardzo rzadki, widzowie. To sobie może jedną rundkę pogramy. Dobra, sobie Maxem pogram. No sobie jedną taką rozgrzewkową rundę pogramy, bo jeszcze jedną może zagramy oczywiście. To lecimy, no widzisz, teraz jest tutaj fajny obraz, jakby taki kit i takie nowe postacie, jedna i jedna nie wiem, ale tam jest kit, który i kit jest, uwaga, za, na, za siedemset gemów do kupienia. No nowa postać, no oczywiście drogo, bardzo drogo. Ile to by kosztowało na pieniądze, to ja nie wiem, ale drogo. Drogo, może jakiś sobie coś kupię, nie wiem. Ale dobra, jak na razie tutaj mam przypał, mam przypał, lekki, lekki mam przypał. O, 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 klepiemy, klepiemy, klepiemy ich. No ja takim Maxem dobry nie jestem, no właśnie. To mówię, no to dobra, no to przegraliśmy. No to... Dobra, no to kolejny drugi star drop, dobra, Bogu star dropu się daj mi tu postać, bo jak nie, to cię zjem. No. O nie, bardzo źle się zaczyna. No nie, no to oszustwo, widzowie. Ja nie chcę takiego skamu, nie? Jeszcze cztery star dropy. Nie chcę takiego skamu, widzowie. Dobra, ostatniego i wtedy na rozgrzewkę. Dobra, szybko, Bogu star dropu się daj mi postać, bo tu ty... Dobra, bardzo rzadki, dobra, idziemy sobie pograć. Nic nie było, widzowie. Edgarem widzicie, mam dwudziestą rangę na Edgarze ogólnie.
No dobry jest i dlatego <laughs> sobie nim pykałem. Dobra, no to sobie Barleyem zagrajmy. Dobra, Barley Papelu. A co tutaj jakby Edgarem po sobie pograłem? Co ja by tu miałem, widzowie? Co ja by tu miałem? Dobra. Ty, no dobry, bo patrzcie, ile mi brakuje do Edgara. Do Leona. No niedługo Leona będę miał, nie? Coś niemożliwego. No Leon, nie? Po prostu Leon sobie wyświetlania. Ja, ja mogę przyłączyć, nie? Ale nie, Leon. Jakby już miałem przyłączyć, to Spike chyba, ale nie, ja nie przyłączam, nie? No, a wtedy tutaj sobie wybiorę chyba Rico. Ej, no ale Leon, no tak będę miał niedługo, to no tak jakoś za... w tym tygodniu nie wiem. W tym tygodniu, no będzie ciężko w tym tygodniu, a... No, no nie w tym tygodniu. To chyba nie. Dobra, lecimy. Oczywiście przypominam filmy w każdym sobotę i niedzielę o godzinie dwudziestej. No. Reon, Leon, Leon, ty, ty, on klepimy, on klepimy. Jak porobię. Oj, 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 oj. Dobra, kolejna runda przegrana. Widzowie, nie patrzcie na to, bo to jest scam. Dobra, nie jest to scam, ale teraz bijam. No i tu coś musi się kryć. Tu coś musi, nie wiem, czym to otworzyć. Ładowarką. Nie, nie idzie. A to poduszką, dobra. Nie, nie idzie, no. To czym ja tu mogę to otworzyć? Ty. Dobra, moim psem, dobra, robimy to. Bum. Klikaj, klikaj. Kurde, nic nie wypadło. pięćdziesiąt monet, no to na ulepszenia to. Dobra, szybko tak. Dobra, teraz ja. Mityczny! No nie, nie, nakle... Nie, motka do bóla, mityczny. No nie, no co za... Skam, nie, skam. Coś, nie, no. Widzowie, no. To jest skam po prostu. Zawsze jak otwierajcie te z karnetu, nie ot- otwierajcie, ale zawsze wie, nie patrzcie, czy nic nie wypadnie. Może coś wypadnie. Dobra, ale patrzcie, jeszcze sobie przyglądmy. No tutaj do pięćdziesięciu po, po, po leveli jest karnet. Oczywiście wtedy był do siedem, chyba siedemdziesiąt leveli było, a teraz jest pięćdziesiąt i na koniec jest legendarny Snardrop. Nie, jakby ja to chciałem. I tutaj jest y, y, ten nagrody dodatkowe. No jak skończymy ten karnet, to oczywiście sobie będziemy ciągle dostawać to tu, jak sobie dobijemy. Dobra, no to Frankshota bierzemy. Dobra, ale chyba na piłkę.
Na, na zadymę. Dobra. Dobra, ostatni star drop. Musimy coś trafić. Musimy, nie? Ostatni star drop, jak nic nie traf... Jak nic ja nie trafię, to, to nie wiem, to... To jestem słaby. To po prostu. No nie no! No dawaj, no kryjcie, kryjcie, no! No co oni robią? No nie. Nie no, weź się ogarnij. Bo ja tutaj... Tu w ogóle ani razu nie wygrałem. Przy dziesięciu... Przy trzech tych rundach chyba. Przy... Dobra, odbiłem. Nie odbiłem, tylko nie zrobię. To jest szczęście, dobra. Klepiemy, klepiemy. Bum, bum, dawać, dawać i bum. No nie, czemu nie przybliża? Podaj, podaj, mordo, podaj. Strzelaj. Ja. Nie no, ma... Nie no. Bramkarz to ściana, nie? Szczęsny. <laughs> Dobra, lecimy, widzowie. Bum, klepiemy, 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 klepiemy. No nie! No nie, no dawaj, dawaj na niego, dawaj na niego. Lecimy. Lecimy po wygraną. Jak tam strzelam, to... To jestem Kazimierz Wielki. Ty, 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 ty. Co, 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 co? No nie, no. No i strzelają. Dobra, ja nic nie mówię. Nie, no nie, no. No dobra, ostatni star drop, widzowie. Coś tu musi wpaść. No przyznajcie. No coś tu musi wpaść. Dobra. No nie, no nic nie ma. Dobra, ja wychodzę z tego Brawl Stars. Nie chcę mi się grać. Dobra, ja wychodzę. Nie no, co to ma być, widzowie? Co to ma być? Tu będziemy mieli Leona. Za ile pucharków? Za pięćset jakoś. Nie, nie, za sześćset. Za pięćset coś. Dobra, jeśli wam się taki film spodobał, nie zapomnij o zostawieniu suba, lajka, a ja już spadam, jestem niezadowolony, idę spać. Nara.